Cześć! Dziś pokażę Wam, jak ukryć, ale nie, nie siebie, za to jakiś przedmiot albo tajemniczą wiadomość, tak by stanowiło to wyzwanie dla domowników. Co jest potrzebne do wykonania tego eksperymentu? Przede wszystkim są to hydrożelowe kulki. Pierwotnie mają one postać takich drobniutkich koralików. Jednak gdy na kilka godzin zostawicie je zanurzone w wodzie, wówczas one zwiększą swoją objętość i staną się takimi dużymi, miękkimi kulkami. Pamiętajcie, aby jednak eksperyment miał szansę powodzenia, kulki koniecznie muszą być przezroczyste. Przezroczysty również musi być słoik bądź inne naczynie, którego użyjecie do wykonania tego eksperymentu. Ważna jest również rzecz, którą będziecie chcieli schować. W moim przypadku jest to taka urocza różowa świnka. Ostatni składnik, który będzie dziś przeze mnie użyty, to woda. Potrzebne jest jej dokładnie tyle, ile zmieści się w wybranym przez Was naczyniu. No to zabieramy się do działania. Przede wszystkim musimy niewielką ilość kulek umieścić już w słoiku, tak aby była taka podstawka dla naszej figurki. Wówczas śmiało możemy tutaj ją zanurzyć, a następnie, gdy całość jest stabilna, dosypać resztę kulek, tak aby cały przedmiot był w nich skąpany. Musicie uważać, ponieważ kulki bardzo lubią płatać figle i uciekają. Jak widzicie, wizerunek świnki jest zupełnie niemożliwy do odczytania. A to dlatego, że promienie świetlne, zanim dotrą do naszej figurki, załamują się w kontakcie z kulkami, przez co właśnie obraz jest taki niewyraźny. Co zrobić, aby odkryć, jaką tajemnicę skrywa słoik? Nie, nie, wcale, kochani, nie trzeba zanurzać dłoni i wyciągać przedmiotu. Wystarczy woda. Zatem śmiało, wlejmy. Myślę, że teraz nie ma wątpliwości, co było skryte w naszym słoiku. Moi drodzy, ponieważ gęstość wody, jak i gęstość hydrożelowych kulek jest tak bardzo zbliżona do siebie, że promienie świetlne nie załamują się w drodze do figurki, przez co obraz jest już dla nas jak najbardziej możliwy do odczytania. Kochani, jeżeli chcecie wiedzieć, co jeszcze można zrobić z hydrożelowymi kulkami, koniecznie śledźcie naszego Facebooka i wyczekujcie kolejnych eksperymentów.
Jeszcze ja, jeszcze ja!
Przepraszam, doktorze Glutku, zapomniałam, że ty też masz jakąś wiadomość do przekazania. To co, gotowy, doktorku? Kochani, a mi nie pozostaje nic innego, jak przyłączyć się do apelu doktora Glutka. Zostańcie w domu i koniecznie eksperymentujcie z nami. Do zobaczenia!